Czego dziś będzie dotyczyło dzisiejsze spotkanie? Jakie padną deklaracje? Z czym pan przyjeżdża?
To nie, nie, nie moja inicjatywa, to inicjatywa klubu biznesu. I odezwałem się na tę inicjatywę i przyjechał z przyjemnością, dlatego że Lubelszczyzna dla nas ważny region Polski.
Mówi się o tym, przedsiębiorcy mają taką nadzieję, że dzięki współpracy z Białorusią uda im się e, przynajmniej zminimalizować straty związane z rosyjskim embargiem. Czy to jest realna dla nich szansa?
No, przede wszystkim chciałbym powiedzieć, że teraz wymiana towarowa dość normalna i, i w tym, jeżeli chodzi o jabłkach, to my osiemdziesiąt procent importujemy z Polski jabłek, jabłok, z pozostałych krajów tylko i wyłącznie dwadzieścia procent. To, co możemy, to już my kupujemy. Co możemy, możemy przetworzyć, to za pomoc też polskich inwestorów. I, to, i dlatego, że zapraszamy na Białoruś polskich inwestorów, żeby utworzyć takie zakłady przerób, przerób, zachowawcze, przeróbki i potem nie ma zakazu w naszej Unii Celnej, żeby to można było sprzedać.
Na przykład do Rosji.
Tak, na przykład do Rosji, Kazachstanu, oczywiście.